Witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Doom 2 Remake. Teraz będziemy zbierać amunicję na początek, tak bardzo wciągające za rozpoczęcie. Ale amunicja to coś nadrzędnego w tej grze. Gdzie by tu jeszcze mógł zebrać troszeczkę slipów, klipów albo shellsów? Oj. Przestraszyłeś mnie, kolego. Oj, przestraszyłeś mnie. Tak się nie robi. O, tutaj jest dużo klipów. Tutaj jest klipy, shellsy. Tutaj są jeszcze shellsy. O, a tutaj właśnie jest większe opakowanie. Dobra, no to idziemy dalej. Idziemy tutaj do tego sekretu, żeby wziąć tak. To jest pudełko większe energii. Nie wiem po co mi na razie, bo dopiero w piątej misji pierwszy raz będę miał okazję użyć tego typu amunicji. I to jeszcze z sekretu. Ojejku, no nie wskoczę tam, muszę tam iść. Cały czas się ześlizgiwałem. Okej. Jesteśmy niewidzialni, aczkolwiek teraz się to nie przyda. Gdzie tam skręcasz? Oj, spudłowałem. No, otwierać, otwierać. Chodźcie tu. Chodźcie po mnie. Skurwysyny. A, tu sobie otworzymy impę. Wow, tak blisko. Ale napierdzielają. I bum. I nie ma wszystkich. I bum, i bum, i bum, i bum, i bum. O, patrzcie to. Jeszcze jakbym był tak blisko, żebym mógł to piłować. To są dziwne właśnie wady tego silnika oryginalnego. A i nie wszystkie itemy zebrałem, ale wszystkie sekrety. Ci najwyżej gdzieś tam był jakiś piercing, którego nie mogłem zebrać. Albo pancerzyk, bo miałem za dużo. Tutaj trzeba lepiej ich wszystkich pozabijać tam. Też tutaj mam na razie samych przeciwników z bronią palną, którzy lubią se posnajperzyć.
To miejsce zawsze mnie denerwowało. Tutaj przynajmniej mam swobodne celowanie, a w oryginalnym Doomie jak nie mogłem na górę, na dół, to jak to było zamknięte, to mogiła, oni mogli sobie jak chcą strzelać. Tutaj sobie zabijam tego pana. No nie, wysadziłem beczkę. Nie chciałem, później bym ją użył. A, ja tutaj powinienem was zabić. Nie zauważyłem was. No cóż, przykre. Tutaj sobie idziemy do sekretu. Wow. Później sobie wezmę też shotguny, na razie nie chcę. Na razie chcę tutaj się dostać dla faktu. Idziemy dalej. Demon. Niewidzialny. Chmura tak zwana przeze mnie. O, słyszeliście? Coś się otworzyło. Impy. A my se pójdziemy po paczkę. Gdzie to jest? Tu jest. O, właśnie dlatego nie chciałem brać tych shotgunów, żeby teraz móc wziąć. Ach, ta broń po prostu jest cudowna. No nie wiem, co mi to dało. Tutaj sobie pozabijamy impy. Chodź, chodź. Kici, kici, skurwysyno. No kurde. Piłowałem go czy nie? Ja pierdolę. Od dupy? Nie. Jednak. Jednak od dupy. Lubicie w dupę, co? Brązowe chuje. Ech, murzyńskie pały. O, pójdziemy sobie po te shotguny. Idziemy tutaj. O, ten zakończenie nigdy go nie lubiłem. Właśnie z tego powodu. Kurwa, już tam idą do mnie napierdalał, jak dziki. I jeszcze z tej strony. LOL! Przeżyłeś to? To sobie naciśniemy. I na drugą stronę. Tutaj sobie pójdziemy po te hełmiki. Już tam mniejsza o te 6 pocisków. Chociaż może jednak się wrócę.
No i już 100%. Znaczy 100%, 100 pocisków. Hej, nie znalazłem wszystkich sekretów. Gdzie ja mogłem je jakiś przegapić? Chwila, zaciąłem się. A, już pamiętam. No dobra, najważniejsze, żebym wiedział, gdzie są sekrety. To, czy ich użyję, to już druga sprawa. Widzieliście? Jak w dosłownie chwilę mnie obstrzeliwał i już. Niemal całe życie zeszło. Tą kuleczkę sobie zostawię na potem. No, na dół. Gdzie jesteś? Tutaj. Tutaj sobie ciągniemy chainguna. Tu będziemy na trochę większą odległość walczyć, więc rura będzie raczej cienka. Jesus, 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 Jesus. Nie przewidziałem tego, że spadnę. Ostatnia minuta nam została. Kurwa. Ty, cipo. Tutaj zabijałem? Tak. O, tam jest pancerz. Ale ja mam na razie tak dosyć dużo, więc nie będę brał. Ach, ta krew. Tutaj sobie otworzymy, żeby mieć spokój. Weźmiemy sobie apteczki i idziemy stąd. Na razie niech się tam pobiją. Oj, kończy mi się amunicja do chainguna. To niedobrze. Muszę więcej dwurur używać. Zaniedbałem moje maleństwo. To idziemy tutaj. W te podziemne tunele zejdziemy sobie w następnym odcinku. Nara.